Serwus wszystkim! Wybaczcie mi proszę ten być może nieco osobliwy kadr, ale wynika on z faktu, że chciałabym Wam zaprezentować dzisiaj tam taratam, ciasto celów, afirmacji i pobożnych życzeń. Wiem, brzmi dziwnie, a będzie tylko lepiej. Dajcie mi szansę, bo głęboko wierzę, że ten materiał będzie dla Was inspirujący i stanie się przyczynkiem do tego, aby w sposób jeszcze bardziej intencjonalny przeżyć nowy rok. Ja, aby zrealizować ten projekt, własnoręcznie tymi ręcyma upiekłam brownie, a mówiąc po polsku murzynka. YouTube mnie zbanuje za to słowo. Zupełnie nie wiem dlaczego, bo jestem przekonana, że posiada ono jednak w naszym społeczeństwie pozytywne konotacje semantyczne, jak sądzicie. Tak czy inaczej, mamy końcówkę stycznia i to jest ten czas, w którym moje plany na rok 2026 się wykrystalizowały i jestem gotowa na to, aby się nimi z Wami podzielić. Zaczniemy od heptagonu, czyli określenia 7 kluczowych obszarów mojego życia, w których dla każdego z nich wyodrębniłam najważniejszy dla niego cel. Koncepcję tę zaczerpnęłam od heksagonu Fryderyka Karzełka, czyli koncepcji dotyczącej 6 płaszczyzn szczęścia. U mnie będzie 7, bo dodałam jedną autorską. W takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak przejść do pierwszej z nich. Na pierwszym miejscu jest cel zawodowy. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie wie, ja param się tym, że jestem właścicielką escape roomów oraz ich twórczynią. Przyznam Wam, że kiedy patrzę na rok 2025, to dochodzę do wniosku, że moim bodaj największym osiągnięciem zawodowym było zostanie sponsorką Dnia Ziemniaka w wsi Gorzędziej. Serio. Jestem bardzo sobą rozczarowana. No, może troszkę przesadzam, bo jednak moja firma, w zasadzie firmy są rentowne. W tym roku też udało mi się dać pracę 3 osobom, co jest w pewnym sensie sukcesem, ale nadal w moim osobistym przekonaniu stanowi wyłącznie podłogę moich możliwości. Tak czy inaczej, pierwszy cel zawodowy to posiadam nowy escape room. Tak, kochani, zamierzam wybudować nowy pokój i będzie to już 8. w historii mojej działalności. I teraz kilka uwag, kochani. Pamiętajcie proszę, że cele należy formułować w czasie teraźniejszym oraz zapisywać odręcznie. Wynika to z faktu, że taka ich postać ma bardzo duży potencjał autosugestii i niejako programuje nasz mózg, pozwalając nam uzyskać nową tożsamość. Co więcej, cele powinny posiadać takie atrybuty jak być precyzyjne, mierzalne, osadzone w czasie, oscylujące wokół priorytetów, posiadające konkretny plan działania i tak dalej. My dzisiaj nie spełnimy tych wszystkich wymogów, a to z tego tytułu, że gdybym teraz do każdego z moich celów miała Wam przedstawiać szczegółowy plan działania, to trwałoby to prawdopodobnie cały rok i wszyscy byśmy tutaj skisli. Dlatego to, czym się dzisiaj zajmiemy, to nie są cele w takim bardzo fachowym, właściwym tego słowa znaczeniu, ale tak jak wspomniałam, afirmacje, a czasami po prostu pobożne życzenia. Drugi obszar heptagonu to finanse. Swoją drogą, jeżeli ktoś z Was zastanawia się, czym jest heptagon, to stanowi to słowo pochodzące z greki i oznacza siedmiokąt. Co za niespodzianka. W każdym razie, jeżeli chodzi o finanse, to uwaga, kończę z sukcesem rok bez zakupów. Tak na marginesie jeszcze dodam, że hierarchia obszarów nie ma miejsca, one są niejako równorzędne i nie sugerujcie się tym, w jakiej kolejności je przedstawiam, nie żeby robota i pieniądze były dla mnie najważniejsze, nic z tych rzeczy. Jeżeli chodzi o kończenie z sukcesem roku bez zakupów, to rzecz polega na tym, że ja zdaję sobie doskonale sprawę z tego, iż łatwiej jest akumulować kapitał poprzez zarabianie niż oszczędzanie i to wyzwanie, w którym biorę udział, niekoniecznie podyktowane jest aspektami finansowymi, choć łączy się z oszczędzaniem, więc w pewnym sensie tak. Sedno polega jednak na tym, że chciałabym dzięki temu zaimplementować w jeszcze większym zakresie w moim życiu ideę minimalizmu. Pragnę żyć skromnie, nie wydawać pieniędzy na nic, co zbędne, czyli na ubrania, kosmetyki, które mam, dekoracje, akcesoria, wyposażenie itd. Wolałabym skupić się na tym, co istotne, wprowadzić w moim życiu ład i porządek w jeszcze większym zakresie. To nie jest też tak, że ja w tych wszystkich kwestiach zaczynam od zera, bo ja od lat inspiruję się pewnymi ideami i wcielam je w swoją egzystencję, ale po prostu jeszcze bardziej intencjonalnie chciałabym zintensyfikować właśnie rolę takich idei jak właśnie minimalizm w moim życiu. Jeżeli chodzi o kwestie związane z relacjami międzyludzkimi, to najważniejszym dla mnie celem jest to, aby wybrać się z moimi rodzicami w daleką, egzotyczną podróż. Chciałabym zasponsorować im to doświadczenie. Jeszcze nie wiem, czy będzie to Kenia, czy może Machu Picchu, czy też na przykład Karaiby. Zobaczymy. Przechodzimy teraz do obszaru pod tytułem Pasja i moi kochani, najważniejszym moim celem jest to, że rozwijam mój kanał na YouTube. Tak? Zabieram Was w podróż przez ten rok.
Z tego względu byłoby mi też bardzo miło, gdybyście byli tak kochani i zasubskrybowali mój kanał. Marzy mi się, żeby przekroczyć tę magiczną liczbę 3000 obserwatorów. Brakuje mi całkiem niewiele do tego, aby osiągnąć ten próg. Chciałabym też móc Wam oferować częściej merytoryczne, inspirujące, wartościowe, być może czasami lekkie i zabawne filmy. Wobec tego mam nadzieję, że będziecie przy mnie. Co zaś się tyczy permanentnego rozwoju osobistego, to posługuję się językiem hiszpańskim na poziomie B2. Do niedawna całkiem myślę, że byłam na poziomie B1. Niestety nieco spadłam, więc cóż, czas nie zaprzepaścić tego, co dokonałam w tym zakresie do tej pory. Tym samym przechodzimy do szalenie istotnego podpunktu, jakim jest zdrowie. I w moim przypadku najważniejszym celem na ten rok jest formuła jestem w łóżku przed 23. I powiem Wam tak, mamy 24 stycznia i do tej pory ani razu nie udało mi się być w łóżku przed 23. Nie chcę się usprawiedliwiać, ale trochę wynika to ze specyfiki mojej działalności, a to z tego względu, że często obsługuję klientów o 22, więc trudno, żebym o 23 była w łóżku, jak o 23 oni są jeszcze w mojej firmie. Natomiast my tutaj nie mamy wymówek, mamy rozwiązania, prawda? Ostatnia płaszczyzna heptagonu szczęścia to rozwój duchowy i jeżeli chodzi o mnie, to dla mnie bardzo ważne jest to, aby głodzić ego i karmić duszę. Pamiętam o tym, że percypuję świat w sposób subiektywny i w związku z tym nie feruję pochopnych osądów. Moi mili, jeżeli uda mi się zrealizować każdy z kluczowych celów wymienionych obszarów, to uznam ten rok za niezwykle udany. Ale to nie wszystko, bo teraz zupełnie randomowo chciałabym Wam zaprezentować resztę moich celów, afirmacji i, jak już wspomniałam, pobożnych życzeń. To będzie zupełnie losowe. Posiadam świadomość tego, że czas to mój najcenniejszy zasób. Odżywiam się wegańsko i zdrowo. To dla mnie żadna nowość, bo faktycznie dbam o ten aspekt mojej codzienności i też, jak wiecie, ograniczam cukier oraz alkohol do absolutnego minimum.
Kolejny podpunkt to uczę się języka hiszpańskiego, o tym była już mowa, niemieckiego i angielskiego. Jeżeli chodzi o hiszpański, to jestem na poziomie A2, B1, w zakresie języka niemieckiego mocne A2 i jeżeli chodzi o język angielski, to C1. Robiłam sobie jakiś czas temu test oksfordzki i tak mi wyszło. Dobrze, co my tutaj dalej mamy? Poszerzam wiedzę z zakresu biznesu, finansów, ekonomii, filozofii, geopolityki, psychologii, neurobiologii, biohackingu i astrofizyki. To są dziedziny, którymi się w największym stopniu pasjonuję. Po przebudzeniu spędzam w łóżku mniej niż 5 minut. Bardzo ważne, bo kiedy się budzę, no to często po prostu kręcę się z boku na bok, przeglądam telefon i bezsensownie marnuję mój, jak już ustaliliśmy, najcenniejszy zasób, czyli czas. Celebruję codzienność i cykliczność, czyli innymi słowy, to zabrzmi banalnie, ale cieszę się każdego dnia. Dostrzegam też zmiany w naturze i żyję zgodnie z jej rytmem. Memento mori. Posiadam nieustanną, głęboką świadomość śmierci. Wbrew pozorom nie jest to dla mnie smutne, a wręcz ekscytujące i sprawia, że tym bardziej doceniam każdą chwilę mojego życia. Kolejny cel to mówię ludziom wprost, czego chcę. Swego czasu przeprowadziłam już taki eksperyment i mówiłam ludziom wprost, dokładnie to, czego chcę. I wiecie co? Uwaga, dostawałam dokładnie to, czego chcę. Często po prostu komplikujemy sobie te relacje, a myślę, że warto wprost komunikować swoje potrzeby. Jak to mówią, komunikacja jest kluczem. Co tam jeszcze? Dbam o wysoką jakość usług obu firm oraz o dobrą reputację. Uwaga! Jestem w związku z możliwie najwspanialszym dla mnie mężczyzną. Tak, moi drodzy, wasza Maja wciąż pozostaje singielką. Kto wie, może w tym roku się to zmieni. Co tam jeszcze? Chadzam na strzelnicę. Swego czasu byłam kilka razy na strzelnicy. Chciałabym być bardziej biegła w tym zakresie. Opiekuję się bezdomnymi zwierzętami i dbam o dzikie zwierzęta, zwłaszcza teraz staram się to robić zimą, Mój dzień wygląda tak, że karmię mojego psa, karmię bezdomne koty, jest ich obecnie 8, ptaszki, po prostu Polish Edition księżniczka Disneya. Jeżeli dana czynność zajmuje mi hipotetycznie mniej niż 2 minuty, wykonuję ją natychmiast, po to właśnie, żeby nie prokrastynować i żeby różne obowiązki się nie gromadziły. Wybieram się w podróż ze znajomymi, czyli oprócz tego, że chciałabym zabrać moich kochanych rodziców w jakieś piękne miejsce, to też chciałabym wybrać się w takowe z moimi przyjaciółmi lub znajomymi. Otwieram nową firmę, nie mogę się już doczekać. Myślę, że to może rozpocząć niebywale ekscytujący etap w moim życiu. Dodam, że ta firma będzie w zupełnie innej branży niż dotychczas. Medytuję codziennie przez co najmniej 5 minut. Bardzo istotny podpunkt. Sobie gdzieś tu w środku to umiejscowię. Co my tu jeszcze mamy? Już powoli ku końcowi, obiecuję. Kultywuję tradycję rodzimowierstwa słowiańskiego. Być może nie zdajecie sobie sprawy, ale ja dokonałam apostazji, czyli oficjalnie wystąpiłam z Kościoła katolickiego i nawróciłam się na starą wiarę, prawdziwą wiarę naszych przodków. Nie mogłoby tego zabraknąć, działam charytatywnie. Szczęście mnoży się, kiedy jest dzielone. Tańczę hip-hop. Ostatnio oprócz tego, że trenuję 3 razy w tygodniu co najmniej i muszę Wam się pochwalić, bo tutaj akurat od nowego roku udaje mi się trenować częściej niż 3 razy w tygodniu, to też odkryłam, że dużą frajdę sprawia mi właśnie tańczenie do kawałków hip-hopowych. Wykonuję szpagat. Rozciąganie się jest szalenie istotnym aspektem dbania o zdrowie, więc zachęcam, abyście wdrożyli to w swoją rutynę ćwiczeń. To jest ciekawe. Robię operację biustu. I teraz wszyscy patrzą. <laughs> Nie jestem w 100% przekonana, że się na to zdecyduję, ale istnieje prawdopodobieństwo, że będzie miało to miejsce w tym roku. Trenuję 3 razy w tygodniu, o tym już wspominałam. Czytam rozwojowe książki i słucham rozwojowych podcastów. Zwłaszcza lubię to robić, kiedy prowadzę samochód. Dbam o relacje międzyludzkie, to znaczy, że doceniam moich przyjaciół, poświęcam im czas, a także staram się poznać nowych, wartościowych ludzi. No i ostatni cel, spędzam czas na łonie natury.
Podsumowując, moi drodzy, jeżeli miałabym wybrać jedno hasło przewodnie dla nowego roku, to brzmiałoby ono kreatywność. Życzyłabym sobie, aby ten rok był niezwykle twórczy. Wobec tego niech wisienką, powiedzmy, metaforyczną na tym oto pięknym murzynku będzie motto pod postacią kreatywności. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że było to dla Was jakkolwiek odświeżające i może zachęciło Was do tego, aby ustalić swoje własne cele, afirmacje oraz pobożne życzenia. Jeżeli chodzi o lekturę, którą mogłabym Wam polecić, to jest to niewątpliwie Brian Tracy Cele. Uwielbiam tego mentora. Uważam, że jeżeli chodzi o kwestię celów, to jest jednym z najwybitniejszych pionierów. Możecie sobie zrobić screena. Życzę Wam pięknego nowego roku, fascynujących wyzwań, pasjonujących odkryć i żebyście po prostu wykorzystywali swój potencjał, bo mam wrażenie, że stanowi to jeden z głównych aspektów, dla których możemy nazwać się szczęśliwymi ludźmi. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapkach w górę, zajrzyjcie też do opisu i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce.